Witaj, ukochana duszo. Dzisiaj anioły przynoszą ci potężną wiadomość, która głęboko dotyka twojego serca i oświeca twoją miłosną podróż. Pokazują, że istnieje ktoś, kto zawsze żywił ciekawość na twój temat, kto czuje twoją energię nawet z daleka. Wróżbita objawił tej osobie coś zaskakującego, że masz magnetyczną moc, zdolność do oczarowywania bez wysiłku, dotykania dusz swoją czystością i prawdą. To objawienie obudziło głębokie uczucie w jej sercu, coś, co było uśpione, ale teraz zaczyna rozkwitać z siłą. Dzisiaj anioły pokazują, że ta osoba czuje twoją nieobecność, nawet nie rozumiejąc dlaczego. Tęskni za twoją obecnością, za twoim sposobem uśmiechania się, za twoim głosem, który uspokaja i dodaje siły. Dzisiaj anioły przygotowują duchowe spotkanie między wami, moment, w którym wasze spojrzenia się spotkają, a cała prawda zostanie ujawniona. To, co kiedyś było wątpliwością, stanie się pewnością, a ta osoba zrozumie, że jesteś wyjątkowa, błogosławiona, wysłana przez boskość, aby leczyć stare rany i przynieść prawdziwą miłość. Dzisiaj anioły również pokazują, że przechodzisz przez intensywny cykl transformacji. Ta faza może wydawać się trudna, ale to właśnie ona otworzy drzwi do głębszej, bardziej szczerej i trwałej miłości. Będziesz w stanie rozpoznać subtelne znaki, milczące gesty i spojrzenia, które mówią więcej niż tysiąc słów. Z każdym krokiem twoja ścieżka będzie się rozjaśniać, a ty poczujesz, jak miłość wypełnia każdą komórkę twojego jestestwa. Ta szczególna osoba zaczyna odczuwać niewytłumaczalną pilność, by cię szukać, zbliżyć się, wyznać wszystko, co przez tak długo było uwięzione w jej sercu. Dzisiaj anioły mówią, że ta odwaga nadejdzie we właściwym momencie, gdy ty również będziesz gotowy, by przyjąć to z spokojem i czystością. W międzyczasie kontynuuj dbanie o siebie, wzmacnianie swojej energii i odżywianie swojej duszy pozytywnymi myślami. Oświadcz w komentarzach: jestem godzien prawdziwej i głębokiej miłości. Błogosławiona duszo, wiedz, że dzisiaj anioły sprzyjają tobie. To połączenie nie jest czymś zwykłym, to więź dusz, spotkanie zaplanowane długo przed tym życiem. Ta osoba czuje twój zapach w myślach, słyszy twój śmiech we snach i często budzi się z przyspieszonym biciem serca, czując Twoją obecność u swego boku. Nic nie dzieje się bez powodu. Wszystko jest częścią boskiego planu, który teraz zaczyna się objawiać z większą jasnością. Dzisiaj anioły pokazują również, że masz w sobie ogromną wewnętrzną siłę, zdolną poruszyć góry i przekształcić każdą sytuację. Ta siła jest zauważana przez tych, którzy się do ciebie zbliżają, i to właśnie ujawnił wróżbita. Robisz coś magicznego, inspirujesz miłość, zaufanie i nadzieję we wszystkich, którzy krzyżują twoją drogę. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, jesteś źródłem uzdrowienia i światła dla innych. Oświadcz w komentarzach. Ufam boskiemu planowi i przyjmuję miłość, na którą zasługuję. Dzisiaj anioły nadal cię prowadzą na twojej drodze miłości i połączenia. Objawiają, że nadchodzące spotkanie jest czymś znacznie głębszym, niż możesz sobie wyobrazić. Ta osoba, która przez tak długo wydawała się odległa, teraz czuje wezwanie serca. Coś w niej zaczyna bić z taką samą intensywnością, z jaką twoje serce zawsze się dla niej otwierało. Ten moment połączenia zbliża się z boską siłą, prowadzony przez kosmiczne energie, które promują prawdziwe wyrównanie dusz. To spotkanie nie będzie przypadkowe. Życie. Dzisiaj anioły i boska miłość już przygotowały grunt pod to spotkanie. Niezależnie od tego, jak bardzo wątpiłeś, dzisiaj anioły gwarantują, że ta miłość jest już przeznaczona do bycia. Kosmiczne energie dostosowują się, abyście wy oboje mogli się połączyć w sposób głęboki i szczery. To jest miłość, która przekracza czas i przestrzeń, objawiająca się w doskonałej harmonii między duszami, które się rozpoznają w każdym geście, każdym spojrzeniu, a nawet w każdej ciszy. Prawda, która się zbliża, jest objawieniem, które zmieni wszystko w twoim życiu. Ta osoba, która kiedyś była cieniem w twojej przeszłości, stanie się światłem w twojej teraźniejszości i przyszłości. Zobaczysz wyraźnie, że miłość między wami jest duchową więzią, czymś, czego nie można złamać, czymś, co ma głębokie korzenie w twoim jestestwie. Wkrótce ta osoba otworzy swoje serce w nieoczekiwany sposób, dzieląc się uczuciami, które były ukrywane przez tak długo, i to cię zaskoczy. Dzisiaj anioły proszą, abyś miał cierpliwość i wiarę w ten proces. Nie pozwól, aby niepewności przeszłości lub lęki przed przyszłością cię blokowały.
Pamiętaj, że miłość jest energią transformującą i leczącą. To połączenie jest przygotowywane na najwyższym poziomie duchowym i jest czymś, co przyniesie ci niezachwiany spokój. Kiedy nadejdzie ten moment, zrozumiesz, że wszystko, co przeżyłeś do tej pory, było konieczne, aby przygotować grunt pod tę miłość. Powinieneś otworzyć się, aby przyjąć tę miłość z całym zaufaniem, na które zasługuje. Nieważne, co działo się wcześniej, ważne jest to, że teraz jesteś gotowy, aby żyć tą nową fazą. Dzisiaj anioły mówią, że przeszłość już nie ma nad tobą władzy. Nie definiuje, kim jesteś ani czego zasługujesz. To, co definiuje twoją wartość, to światło, które niesiesz w sobie, czystość twojego serca i twoja zdolność do kochania bez zastrzeżeń. Ta osoba zobaczy to, co zawsze było przed nią, ale potrzebowała czasu, aby zobaczyć to oczami serca. Zakochają się w tobie ponownie, ale w sposób głębszy, bardziej prawdziwy, bardziej kompletny. Będzie to tak, jakby poznali cię po raz pierwszy, ale z uznaniem, że zawsze byli przy tobie, nawet jeśli w sposób nieświadomy. Dzisiaj anioły gwarantują, że miłość, która do ciebie przychodzi, będzie lecząca. Wyleczy stare rany, wymaże traumy przeszłości i przywróci zaufanie w twoich związkach. Ta osoba będzie odbiciem miłości, którą dawałeś światu, a to jest dopiero początek pięknej podróży. Nie śpiesz się, aby rzeczy się działy, ponieważ boski czas pracuje dla ciebie. Wszystko jest wyrównywane w doskonały sposób. Dzisiaj anioły proszą, abyś zachował otwarty umysł i serce. Przypominają ci również, że miłość nie polega na znalezieniu kogoś doskonałego, ale na dwóch duszach, które się uzupełniają, szanują i pomagają sobie wzrastać. Ta miłość będzie więzią wsparcia, gdzie oboje będziecie mogli być razem silniejsi. Jednocześnie, gdy dzisiaj anioły objawiają, że ta osoba się zbliża, jest też ważna wiadomość o twoim własnym wzroście. Rozwijasz się, aby stać się jeszcze silniejszą i pełniejszą wersją siebie. Ten proces ewolucji przygotowuje cię na tę miłość, abyś, gdy się objawi, mógł ją przyjąć z mądrym i zrównoważonym sercem. Dzisiaj anioły zachęcają cię do zaufania procesowi, do nieśpieszenia się i do pozwolenia, by rzeczy płynęły naturalnie. Bądź świadomy, że gdy więź z tą osobą się wzmacnia, otwierają się dla ciebie również inne drzwi.
Dzisiaj anioły układają się w sposób dla ciebie korzystny, a każdy krok, który robisz, przybliża cię do realizacji twoich marzeń. Miłość, która się objawia, nie jest tylko miłością romantyczną, ale uniwersalną, która obejmuje wzrost osobisty, duchowy i emocjonalny. Wszystko będzie ze sobą powiązane, tworząc solidną podstawę dla obiecującej przyszłości. Oświadcz w komentarzach. Akceptuję błogosławieństwa miłości, które płyną do mojego życia. Teraz, drogi słuchaczu, dzisiaj anioły objawiają, że dzieje się coś bardzo potężnego za kulisami. Osoba, która miała wątpliwości co do swoich uczuć, zacznie się wyjaśniać, a jej niepewności się rozwieją. Prawda zostanie ujawniona w momencie jasności, a ty zobaczysz, że wątpliwości i niepewności przeszłości nie są już częścią twojej rzeczywistości. Prawdziwa miłość nie jest kierowana przez strach, ale przez zaufanie, a ta osoba w końcu to zrozumie. To jest moment, aby uwolnić każdą negatywną energię, która cię więzi. Dzisiaj anioły proszą, abyś uwolnił się od wszelkiego bólu, wszelkiego cierpienia i otworzył swoje serce na cudowne błogosławieństwa, które na ciebie czekają. Miłość, która nadchodzi, jest transformująca. Zabierze cię na nowe poziomy szczęścia i spełnienia. Ufaj temu procesowi uzdrawiania i wyzwalania, ponieważ to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając twoją drogę miłością i pokojem. Niechaj znajdziesz siłę i odwagę, by objęci każdy nowy dzień z nadzieją i wiarą. Amen.